Cześć, witam się z Wami w kolejnym filmie. Dzisiaj mamy bardzo ciekawy temat i taki praktyczny, bo porozmawiamy sobie o tym, w jaki sposób komponować dietę przy niewielkim budżecie, kiedy nie chcemy wydawać zbyt dużo pieniędzy na jedzenie. Utarł się taki mit, że zdrowe odżywianie musi być drogie. Ja uważam, że absolutnie nie jest to prawda i w tym filmie postaram się Wam to udowodnić. No dobra, ale co to znaczy zdrowo się odżywiać? Przyznam szczerze, że mam trochę problem z tym pojęciem zdrowa żywność, bo tak naprawdę nie ma żywności ani w stu procentach zdrowej, ani w stu procentach niezdrowej. Najważniejsze jest to, abyśmy tak komponowali nasze posiłki, aby były one dla nas jak najbardziej pełnowartościowe. No ale teraz nasuwa się kolejne pytanie, w jaki sposób to robić, jak dobierać składniki na talerzu, aby ten posiłek był dla nas jak najbardziej korzystny. No więc spróbujmy sobie na początek podzielić składniki pokarmowe na sześć grup. Pierwsza grupa to produkty zbożowe. Są dla nas źródłem węglowodanów złożonych, witamin z grupy B i błonnika. Druga grupa to warzywa i owoce. Dostarczają nam witamin i mikroelementów, a także błonnika. Trzecia grupa to mleko i produkty mleczne, jako źródło łatwo przyswajalnego wapnia oraz białka. Czwarta grupa to mięso, ryby i jaja, jako pełnowartościowe białko. Dalej mamy tłuszcze, a następnie cukier i słodycze, które w naszej diecie powinny pojawiać się raczej sporadycznie. Skoro wiemy już, jak możemy podzielić żywność ze względu na zawartość w nich składników, to spróbujmy teraz ustalić, jak skomponować nasz posiłek. Mamy tutaj pusty talerz i ten talerz podzielimy sobie najpierw na połowę, a potem jedną z połówek znów na połowę. I teraz postaramy się jak najlepiej ten talerz wypełnić. Jedną czwartą talerza powinno stanowić białko, na przykład w postaci mięsa, ryb, jajek lub warzyw strączkowych. Na kolejną ćwiartkę talerza nakładamy węglowodany złożone, czyli ziemniaki, ryż, makaron lub różne rodzaje kasz. I największa część talerza należy do warzyw. Najlepiej jest korzystać z warzyw w różnych kolorach, bo wtedy mamy całą gamę mikroskładników i witamin, także im bardziej kolorowo, tym smaczniej i zdrowiej. I do takich warzyw dobrze jest dodać łyżeczkę oliwy lub na przykład pestki słonecznika czy dyni, bo to są zdrowe tłuszcze, a należy pamiętać, że niektóre z witamin rozpuszczają się tylko w tłuszczach. I teraz przejdziemy sobie do mojej kuchni. Przygotowałam tutaj kilka zestawów, którymi chciałam Wam pokazać, po jakie tanie produkty sięgać, żeby były dla nas zdrowe, ale też nie nadszarpnęły domowego budżetu.
I zaczniemy sobie od warzyw i owoców. Trafią tutaj nasze dobre polskie jabłka i gruszki, a także mam tutaj banany. Ja lubię wybrać się na targ z owocami i często po południu, a czasem też w ciągu dnia, obok takich bananów żółtych, lekko zielonkawych, leżą też bardzo dojrzałe, z brązowymi plamkami. Jak ja to mówię, banany ostatniej szansy. I mi się je udaje często kupić w cenie złoty pięćdziesiąt albo dwa złote, bo handlarze i tak chcą się ich pozbyć, bo kolejnego dnia mogą już być po prostu zepsute. I ja takie banany po przyniesieniu do domu kroję na plasterki i mrożę i później dodaję do koktajli albo przygotowuję domowe lody. Jeśli chodzi o warzywa, to mamy tutaj całą gamę dobrych polskich, często niedocenianych warzyw, takich jak buraki, pełne antyoksydantów i witamin, marchew, która jest bogata w beta-karoten, cebula, znana ze swoich właściwości bakteriobójczych, kapusta bogata w potas, wapń, magnez i witaminę C, a także pietruszka, seler, czosnek oraz kiełki. Co prawda te w sklepach y, są dość drogie, ale w bardzo prosty sposób możemy sobie takie kiełki wyhodować. Wystarczą nam nasiona, słoik i gazik. No i oczywiście nasze polskie ziemniaki, które zawierają dużo witamin, głównie witaminy C, a także potasu, który obniża ciśnienie krwi. Idąc dalej w stronę produktów węglowodanowych, mamy tu ryż, makaron. Najlepiej wybierać ten brązowy, ale biały też jak najbardziej można jeść. Warto wtedy zadbać o dodatkowe źródło błonnika, na przykład dodatkową porcję warzyw. I mam tutaj też kaszę. Ja mam akurat gryczaną, ale może być na przykład jęczmienna czy jaglana. I znowu pojawiają nam się tutaj ziemniaki, ponieważ są źródłem węglowodanów. Jeśli chodzi o źródła białka, to możemy wybrać na przykład pierś z kurczaka czy indyka, ale także dobrze sprawdzą się udka. Pamiętajmy tylko, aby przed zjedzeniem zdjąć z nich skórę, która zawiera dużo tłuszczu i cholesterolu. Dobre będą także ryby, na przykład dorsz, mintaj, morszczuk czy miruna. Można je kupić w całkiem dobrej cenie. Jak widzicie, ja tutaj nie mam mięsa ani ryb, bo sama rzadko je spożywam, ale mamy też świetne zastępniki mięsa, na przykład jaja, no i nasze wspaniałe warzywa strączkowe. Tutaj jeżeli chcemy dokonać bardziej budżetowego wyboru, to możemy wybrać fasolę, groch, ciecierzycę czy soczewicę. Jako dodatek zdrowych tłuszczów możemy wybrać olej rzepakowy, dodatek nasion słonecznika lub pestek dyni albo siemię lniane. Ja mam tutaj akurat zmielone. Planujmy też nasze posiłki jeszcze zanim wyjdziemy na zakupy. To pozwoli nam uniknąć zbędnych wydatków, a także niespodzianek, kiedy okaże się, że ilość, którą kupiliśmy, jest za duża i będziemy musieli tę żywność wyrzucić. Dodatkowo warto zaopatrywać się w warzywa i owoce na dużych targach, kupując zbiorcze opakowania, na przykład worek ziemniaków czy marchewki, ponieważ wtedy nie płacimy dodatkowo za pojemniki, tak jak w supermarkecie.
Jeżeli już okaże się, że ilość warzyw czy owoców, które kupiliśmy, jest za duża, to możemy z nich przygotować domowe przetwory, takie jak kiszonki czy domowe dżemy. Na pewno podziękujemy sobie za to zimą, kiedy sezonowe warzywa i owoce nie będą tak łatwo dostępne. Mam nadzieję, że udało mi się trochę obalić mit zdrowej, drogiej żywności. Korzystajcie z moich wskazówek i trzymajcie się zdrowo.